Cześć kochani, chcę z Wami się podzielić piękną inicjatywą, do której zaprosił mnie Nergal. Jest to challenge, więc oczywiście podam pałeczkę dalej. Oni wciąż potrzebują naszej pomocy. Sprzęt militarny i ten, który ratuje im życie, jest niezbędny, aby mogli przeżyć tą wojnę, walczyć za swój kraj, za nas wszystkich, za wolność i żeby mogli po prostu wrócić do domu osób, które na nich czekają i bardzo kochają. Cały dochód ze zbiórki e, idzie na ten amerykański porządny sprzęt, prosto od producenta, e, wraz z tą kamizelką kuloodporną. Mam nadzieję, że uzbieramy jak najwięcej i uratujemy jak najwięcej żyć. To oznacza jedno życie. Także zapraszam do przyłączenia się, zróbmy to razem, a ja składam szybciutki, symboliczny podpis na tym hełmie i przekazuję go Mikołajowi Roznerskiemu, którego nominuję.